Nie spodziewaliście się tak szybko odcinka.
Mam nadzieję, że taki prezent na Mikołajki wam się spodobał.
Trwają castingi do wyjątkowej edycji Top Model.
Witam Katowice!
Co tak głośno?
No słuchajcie, no to ja widzę, że my tutaj dobrze zaczynamy. Katowice moje miasto.
A to również oznacza, że powinniście zostawić lajka z subskrypcją i komentarzem, żeby film był jeszcze lepszy.
Wink wink.
To jest bieg po spełnienie największych marzeń.
To, co oglądacie, jak biegnie ten tłum,
to nie jest nagrywane raz, tylko jest kilka razy.
Tylko nie pod prąd, nie pod prąd!
Śląsk słynie z pięknych kobiet i przystojnych mężczyzn.
Tak! Będę top model!
Jak się nazywasz?
Ewelina Pachucka.
I czym się interesujesz?
Interesuję się piłką nożną.
Chciałabyś być dziewczyną piłkarza?
Mam piłkarza.
Narzeczonego.
Mam takie pytanie dla ciebie. Czy wyjdziesz za mnie?
A czym twój tata się zajmuje?
Mój tata był wojskowym.
A pobudka o 4:30?
Nie, o 6:00.
U mnie w domu wstaje się o godzinie 6.
Nawet pies. Spotykałam się z chłopakiem.
I miał kolczyk w brwi.
Nie, no za to to już do więzienia ludzi powinni wsadzać, naprawdę.
Mój tata oczywiście go zobaczył i powiedział,
że jeśli spadnie mi włos z głowy, to zakopię go w ogródku.
A co jakby tata cię zobaczył taką tutaj właśnie w bikini przed nami paradującą?
Zawsze moim marzeniem było, żeby założyć coś od
pana Dawida Wolińskiego.
Koko, koko, euro, spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Na pewno faceci za tobą szaleją.
Nie dziwię się, że tata był zazdrosny. Ja bym chciał zobaczyć taką piękną kobietę na wybiegu.
Kochanie, a ja bym chciała cię zmierzyć w biodrach. Kochanie, ja zachowam dla siebie.
Dla mnie stanowczo nie. Nie można cię zmienić, więc na zdjęciu zawsze będzie ta sama twarz.
Ja się tylko martwię, że
bardzo poważnie wyglądasz na 23.
Ale wiesz co?
Masz niesamowitą figurę, naprawdę. Ja nigdy nie miałam tych biodr, bym strasznie chciała mieć takie biodra jak ty, to przechodzisz dalej i zobaczymy, co z tobą zrobimy.
Jest określona i musi zrzucić kilka kilogramów.
To z tego przechodzisz dalej, kochana, bo Joasia Krupa jest zazdrosna o twoje bioderka.
Mam na imię Marcin, pracuję zawodowo jako strażak.
Co robi strażak, jak płonie dom?
Wzywa posiłki.
Asia jest piękną niewiastą i płonie jej dom.
Pomocy, pomocy, gorąco!
Ewakuacja z miejsca zagrożenia.
Kiedy słyszy alarmu dźwięk, gotów jest ratunek nieść.
Uciekajcie!
Jak się czujesz?
Słabo.
I po chuj było do tej Warszawy pierdolnej jechać.
No, muszę ci powiedzieć, że ja...
Ja cię kupuję.
Pani Kasiu, czy pani właśnie się przyznała do przestępstwa handlu ludźmi?
Dlaczego nie? Super wyglądasz, masz piękne ciało.
To przechodzisz dalej.
Sława, pieniądze i wielka kariera.
Mam na imię Mateusz Jarzębiak.
Wiem, że jestem przystojny, może nazbyt pewny siebie.
Ale jednak znam swoją wartość.
Najbardziej irytuje je to,
że znam swoją wartość i że w żaden sposób nie są w stanie mi po prostu sprawić przykrości.
Mateusz, to co? Będziesz coś śpiewał czy nie?
Ja jestem fagata, sexy ci spod konina, aha, aha.
Najważniejsza kobieta na chwilę obecną w moim życiu to jest mamuśka.
Przejął w tym domu wszelkie
męskie obowiązki.
Męskie obowiązki.
Facet typu alfa.
Jestem facetem typu alfa.
Cześć.
Widzę cukiereczka przed sobą.
Codziennie budzę się coraz piękniejsza, ale dzisiaj to przesadziłem, nie?
Powiedział, że górale tacy są przystojni.
Fu, gorąco mi się zrobiło.
Ale gorąco się zrobiło.
A masz żonę?
Hej, czy ty wiesz, że mam cię na oku?
A co to jest? Oliwka dla dzieci?
Oliwka, tak.
Wow!
Dobra,
Jak nic do męża do Los Angeles leci.
Do LA nie będę miała męża.
Patrzysz na mnie?
Jakoś innych facetów nie smarujesz olejem.
Bo inni mi się nie podobali.
No ale bądź professional.
Ja jestem professional.
Jesteś po prostu taką totalną surowizną jeszcze.
Ma bardzo fajny urok, tylko czy ten urok sprzeda się w modzie?
Chyba nie. Sorry, kochanie, nie przechodzisz dalej.
Nie daliście mi nawet szansy.
Żartuję, to jesteś szalony jakiś, halo!
Dwa serca tak jak słońce.
Won do piekła.
Albo wykona pracę.
Albo koniec programu.
Nazywam się Adrian Żurek. No i jestem tutaj, żeby udowodnić, że faceci z takim wzrostem jak ja też mogą zostać modelami.
Masz jakieś doświadczenia w modelingu?
Na kursie fotomodela modela zdobyłem złoty dyplom, pierwsze miejsce.
Ale to wiesz co, jak ty już masz ten złoty dyplom, to...
To już my ciebie tu nie potrzebujemy.
Ty nie potrzebujesz nas. Ty już masz złoty dyplom.
Żadna z osób, które tu są w programie, nie dostaną nigdy złotego dyplomu.
Tymczasem Jarica w nowej edycji, która prawie zdobyła taki skromny tytuł
Miss Świata.
To jest jakaś latająca wojowniczka?
A czy nie jest jakaś kobieta, co ma problem z błędnikiem?
Co jakiś czas mnie boli kręgosłup lędźwiowy, straszny ból.
Nie wiem, czy słyszeliście.
Kiedyś odwiedzili nas starożytni kosmici, żeby nam pomóc albo zaszkodzić.
A żyją wśród nas ci kosmici, czy nie?
To my, Dawid.
Kasia, nie wydawaj nas.
Ludzie są kosmitami.
Zero fanów w tym widziałem.
Ja wiem, że nie wyglądam jak wszystkie koleżanki moje.
Masz bardzo obfity kształcik.
Chciałam moim udziałem tutaj wprowadzić troszeczkę zmian na scenach modelowych, żeby więcej reprezentacji było, innych typów figur, urody.
Chciałabyś zostać przedstawicielem wszystkich
Pań przy kości.
Nie przy kości, bo grubo.
Bo do kości jest daleko.
Ale to zbierz grupę kobiet, która będzie myślała tak samo jak ty. Zbierzesz ich 100 tysięcy, założycie partię.
Albo zróbcie swoje specjalne magazyny w internecie.
Się będziemy alienować, a dlaczego by nie zrobić tego tutaj razem?
Ale to zróbcie
Ale to zróbcie ogromną grupę, która zaleje świat.
Swoim ciałem.
Na przykład.
Ja bym w ogóle jej nie odchudzał, zostawił tak jak jest. Nie wszystkie kobiety muszą być płaskie.
Matko boska, straszny fat shaming i hipokryzja ze strony Dawida, który rok wcześniej przyjął do programu modelkę plus size.
Jestem tutaj, tak jestem z tobą. To było to, co klapała się w pupę, to jest jakaś nowa poza? Jakieś
Nie, po prostu lubię swój tyłek.
Nigdy nie miałam kompleksów.
Skąd ta pasja na modeling?
Na modeling? Ludzie, ludzie po prostu.
Nawet obcy.
Get away from her, you bitch!
Zawsze, ale ładna, albo faceci. Ta dupeczka. O Jezu, jakie piękne oczy.
Przechodzisz.
Nie.
Nie, ja żartowałem, ale wiesz.
Zapraszam cię ze sobą.
O, rękę twoją trzymam, ale super.
Przestań się
podekscytowywać.
Oczy to masz po prostu hypnotizing.
Otrzymasz takie hypnotizing.
Moda cię paraliżuje. Sukienka pokonała ciebie, absolutnie.
I teraz pora na casting, na który chyba wszyscy czekali.
Nazywam się Aleksandra Żuraw. Tatuaże czynią mnie wyjątkową, ale też wystawiają mnie na krytykę.
Szczególnie starszych pań w warzywniaku, które patrzą na mnie jak na stworzenia szatana.
Trudno uwierzyć w to, naprawdę.
A co to za gówno?
Boże, kobieto! To wpadł na pomysł robienie, tatuowanie sobie
Odrośniętych włosów łonowych.
To są ptaki.
Ptaki,
Taka sobie wytatuowałaś nad łonem?
Co ty na sobie masz? Co to jest? Kolczyk w nosie, w uchu.
Wszystkie ogólnie tatuaże mają dla mnie dosyć ważne wrażenie, dlatego
Nie lubię, jak ktoś się krytykuje, bo to jest mój wybór i nie każdemu musi się podobać, tak jak nie każdemu się podoba styl, który ktoś wybiera na przykład ubioru.
Ale chcesz być modelką.
Tak, chcę być modelką, to prawda.
Chcesz być modelką, musisz być materiałem do tego, żeby być modelką. Dla mnie
Nie jesteś materiałem po prostu. Jeszcze cię to irytuje, bo ci to mówię.
Chcę dalej budować to, co mam tutaj na ręce. Ja chcę iść do góry po prostu. Chcę mieć całą tą rękę i chcę właśnie w takich sesjach się obracać bardziej właśnie alternatywnych.
Wiesz co, dziewczyno?
Podoba mi się to, że oni ci mówią coś, a ty z powrotem jesteś taka mocna, odważna, nie boisz się tych...
Dwóch głupków.
I dlatego przechodzisz i chcę cię zobaczyć jeszcze raz.
Ja bym ciebie udusiła, dziewczyno.
Asia, nie wyzywaj nas od głupków.
Każdy wie, że jesteście głupki.
Debile skończone, no i tyle.
Nazywam się Janek Pawlicki, pochodzę z Jaśkowic. Rodzice prowadzą mini zoo.
A ty w tym parku występujesz jako Tarzan?
Nie, ja występuję jako członek domu.
It was just a joke.
Dajesz, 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 dajesz.
Pokaż prawdziwego Janka!
What the f...
Wylezie z niego jakiś potwór i nas zabije.
Tu potwór z czarnej laguny.
Ja nie wiem, no jesteś dla mnie totalną zagadką.
Ja bardziej widzę charakter niż modela.
Dla mnie jesteś za ostry, za mocny, nie kręci mnie ten look.
Nie wiem, może z metamorfozą, włosy ci...
Obtniemy.
Przechodzisz dalej.
Okej, tutaj się zaskoczyłem, w sensie uważam, że on się super nadaje, tylko przeszedł tak trochę z dupy.
A długie włosy właśnie mu pasują, Joanno.
Ola, czemu jesteś niepewna?
Moje bioderka są niepewne.
Nazywam się Aleksandra Grzegorczyk.
Ale co cię interesuje w tym świecie w takim razie? Konkrety. Ulubiony projektant.
Lubię
No, na przykład Maciej Zień.
Dawid Woliński.
Dobra.
Nie, już się nie podlizuj.
Jak ktoś światowy, jakiś projektant.
Światowy Hugo Boss.
No ktoś jeszcze?
Jesteś wysoka.
Ale czy nie troszeczkę za duża? Nie ma dobrej figury, no. Musi być po prostu drobna, żeby zmieścić się w ciuchy. Weźmiesz ją na pokaz i nie wejdzie w nic.
Wow.
Na wybiegu liczy się też pewna emocja i wrażenie.
I teraz to takie wrażenie było. Jak modelka idzie po wybiegu, ma sprzedać te ciuchy i ty mnie sprzedałaś. Niesamowita jest ta sukienka.
Naprawdę?
Dawid, to twoja? Wow. Jaką masz ładną sukienkę.
A dla mnie kompletnie nie. Ty, dziewczyno, nie możesz pokazać swoich nóg. Są po prostu kompletnie zaniedbane.
Na początku przyszłaś, to w ogóle
Kompletnie już byłam na nie.
Teraz jestem na tak, przechodzisz dalej.
Piękne włosy, piękne oczy i
20 kilo do zrzucenia.
20 kilo. Czajcie to?
To jakie wy macie standardy w tym programie, skoro ona ma ważyć 30 kilo przy wzroście 180?
Przyszedł twój prawie sobowtór. Tylko młodszy, ładniejszy, wyższy.
Wiesz co, rzeczywiście wyglądasz tak jak ja w czasach 50-15.
Gram na perkusji.
Mam specjalny rekwizyt dla ciebie. Proszę bardzo.
A nie zastanawia was, dlaczego Marcin ma wiadro pod fotelikiem?
No właśnie, co ty z tym wiadrem robisz?
Woda, proszę.
Nie mogę już, no już kurde, nie wyrabiam, no.
Trzeba ci zrobić sesję, ale skoro wyglądasz jak Tysio,
To zróbmy z ciebie Tysia.
Jestem tutaj.
O Boże, co z nim zrobiłeś?
Wielki udziec.
No niestety to się musi stać.
Pod ściankę ja wam zrobię zdjęcie.
Ten udziec epatuje swoim rozmiarem i wielkością.
Mieszkam z moimi rodzicami, którzy nie są moimi biologicznymi rodzicami.
Ci, co cię wzięli do życia, są niesamowici. Gratuluję, przechodzisz dalej.
No i generalnie Joanna na końcu się rozpłakała, oczywiście.
Show must go on. Smutnych historii nigdy nie za wiele.
Przyszłam tutaj do tego programu, żeby przeżyć jakąś taką przygodę.
Masz pracę?
Tak, mam pracę.
Pracuję w cukierni, więc słodko.
Ja muszę jeść te słodycze, żeby być słodka, nie?
Kostium kąpielowy, szpilki.
I taca ze słodyczami.
Ja nie wierzę, co ona pierdoli.
Słodkości i kawa, kalorii, obława.
Dzięki. Proszę bardzo.
Ale nie, ja chciałem tamtego, tamten jest dla mnie.
Czy nie, może ten?
Nie, jednak ten żółty. A może jednak tamten? No nie wiem, nie mogę się zdecydować.
Stop it.
Bo nie mogę oderwać oczu od pani.
Get some help.
Chciałabym cię zobaczyć w kolejnym etapie.
No ja myślę, że jesteś na tyle atrakcyjna, że możesz przejść do kolejnego etapu.
Witamy w Top Model.
Wychodzę, narka!
Nazywam się Beata Paśkiewicz.
Zajmuję się ubojem drobiu.
Why is Gordon Ramsay an animal police?
Czemu to robi?
No, wszyscy jedzą kurczaki.
Ja nie jem.
Wegetarian.
Wegan.
To jest kurwa nienormalne.
Cześć, piękna.
Witam.
Od dziecka zawsze podobał mi się modeling. Przede wszystkim interesował mnie fotomodeling, ale także i mogłabym chodzić na wybiegi.
I nie przeszkadzałoby mi to.
Poza tym jestem przyzwyczajona do sesji zdjęciowych, bo od dziecka je mam.
No ja z ciocią jestem bardzo blisko powiązana i ona po prostu cyka mi zdjęcia, mam bardzo dużo zdjęć.
Robi ci tę sesję na ubojni drobiu?
Nie, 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 tak poza.
I tak pracujesz z ciocią?
Nawet miałam rozbieraną sesję z ciocią.
Z ciocią?
Znaczy ciocia nie była ze mną na tych zdjęciach, ale robiłam.
Ale ciocia była rozebrana.
Nie, ja byłam rozebrana, ciocia była ubrana.
Na, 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 na. Jestem sarną!
Ja z ciocią zazwyczaj robię zdjęcia typowo jedno zdjęcie, ale żeby było najlepsze.
Nie robię 10 zdjęć, tylko jedno, ale idealne.
A że chcesz powiedzieć, że u mnie nie jest dobrze?
Nie.
Kici, kici, tu kocica.
Nie powiem, że są brzydkie, ale...
No ja mam bardziej urozmaiconą sesję zdjęciową.
Czyli co powinienem zrobić?
Znaczy, nie chcę pana pouczać, broń Boże.
Ale dlaczego, skoro wiesz?
To moja ciocia powinna panu powiedzieć, a nie ja.
To ja czekam na telefon od cioci.
Co chciałeś, Mendo? Po co dzwonisz?
Ciocia.
Tak.
Ja chcę Beatkę w programie. Chodź.
Przechodzisz dalej.
Może nie wygra programu, ale na pewno będzie z nią trochę życia i o to chodzi.
Ona nie wygra tego programu, ale ona zmieni swoje życie.
Jeżeli zrobisz karierę jako modelka,
To dasz spokój kurczakom.
Tak, dam im żyć.
Życie kurczaków jest uzależnione od twojego sukcesu.
Ja mam wątpliwości, czy cię
Ale to nie do końca.
Otwórz oczy! Not being vegan is not okay. Czas to zaakceptować.
Jesteście bracia, czy...
Nie, nie jesteśmy braćmi.
Ale się znamy.
Ale dlaczego razem? Oba macie pasję, żeby być modelami?
Znaczy nie, jedna rzecz nas łączy, bo...
Byliśmy w seminarium duchownym.
W innych częściach chyba.
Czekaj, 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 czekaj.
I co tu robicie?
Obaj zrezygnowaliśmy.
Ja mam nieco inne spojrzenie na te wszystkie sprawy niż dyktuje Kościół.
Zwracałem uwagę na to, jaka jest moda, jak się ludzie ubierają i mnie to interesowało.
Przyszli razem na casting. Jeden nie zgadza się z tym, co głosi Kościół, drugi interesuje się modą.
Wysnuwam pewną teorię na temat ich relacji. Czy aby na pewno są tylko przyjaciółmi?
Jezus malusieńki.
Ja widzę przed sobą dwie sieroty.
No dla mnie nie, chłopaki.
Ja kupuję tę twarz, naprawdę. Oba coś macie w sobie.
Zgadzam się z Marcinem i przechodzicie dalej.
I z Bogiem.
Oto słowo Boże.
No dobra, no to na dziś tyle. Trzeciego odcinka pod rząd się nie spodziewajcie. Bingo nie zostało wypełnione, ale niektóre rzeczy przeniosę na inne bingo. Może jeszcze się przyda. W sumie na castingu Eweliny mogę jeszcze odhaczyć z listy podwójne standardy, bo przeszła mimo tych dużych bioder.
Dzięki za oglądanie, przypominam o lajkach i komentarzach, no i podbijajcie film.